Panie Filipie, przed chwilą zakończyła się pierwsza część konwencji AgroUnii. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia ten plan, który przedstawił Michał Kołodziejczak? Jakie najważniejsze postulaty?
Proszę pana, ja mogę sobie potrzymać jak trzeba. Jak oceniam ten plan? Ten plan, jak widać, jest naprawdę bardzo dobry. I zobaczcie, szanowni państwo, zobaczcie, jaki ten plan jest prosty. Tylko trzeba użyć naprawdę prostych słów, prostych pomysłów do tego, żeby osiągnąć sukces. I naprawdę wprowadzenie tego planu, tego co przedstawił Michał, wprowadzenie tego będzie naszym sukcesem. Ale do tego to muszą być jeszcze pewne powołane instrumenty, czyli te, które będą mogły rzeczywiście wprowadzić to, co my chcemy. A jeżeli obecny rząd tego nie zrobić, będziemy robić to my.
Pan jest producentem warzyw. Proszę powiedzieć, jak z pana perspektywy wygląda sytuacja współpracy z sieciami handlowymi?
Wie pan co? Bardzo trudno, z tego względu, że zwykły rolnik, zwykły, prawdziwy polski rolnik, który naprawdę produkuje polską zdrową żywność, nie ma możliwości sprzedażowych w marketach. Jest to nam ograniczone, my nie możemy się do marketów dostać, nie możemy tak naprawdę sprzedawać z tego względu, że wcześniej były też promowane grupy producenckie, które wywołały niesamowitą konkurencję między sobą, którym nakazano budować wielkie obroty, żeby przetrwać. I teraz naprawdę się zrobiło bardzo niezdrowo, jeżeli chodzi o konkurencję i na tym oczywiście kto cierpi? Cierpią rolnicy, bo jeżeli market powie, że jeżeli dana grupa nie sprzeda marketowi zadane pieniążki danego towaru, jakie on chce, no to będą szukać dalej, będą szukać tańszego i niestety to jest nadwyrężanie grup i doprowadzające w przyszłości i również teraz do ich upadku.
Jaka przyszłość AgroUnii? W jakiej formie ona pana zdaniem powinna funkcjonować? Czy tak jak dotychczas, czy będzie się przekształcać jakoś?
To znaczy przekształcać się też nie mamy zamiaru, bo sprawa związkowa, jeżeli chodzi o AgroUnię jako element związku rolniczego, jest bardzo ważna. My zawsze będziemy pokazywać to tam, gdzie nasze miejsce, czyli na drodze, na polu, w marketach. Będziemy walczyć tam, gdzie widzimy, gdzie jest to potrzebne. Ale w pewnym momencie też zetknęliśmy się ze ścianą, że po prostu te strajki i tak dalej dają dużo, bo naprawdę wprowadzenie produkt polski to jest pan też przytaknie, że to jest też poniekąd zasługa AgroUnii. Tylko żeby te logo produkt polski było odpowiednio wykorzystywane, znaczy odpowiednio wprowadzane, odpowiednio kontrolowane, a nie wykorzystane przez takie niektóre podmioty, które po prostu sprowadzają towar z zagranicy, a przypakując go oznaczają to jako produkt polski. My jako AgroUnia się na to nie zgadzamy i tak jak wcześniej powiedziałem, dlatego ta walka oddolna jest bardzo potrzebna. Również też Jak przyznacie, od jakiegoś czasu brakuje nam przedstawicieli. Przedstawicieli właśnie tam u góry. My, członkowie AgroUnii, koordynatorzy, na takiego przedstawiciela widzimy naszego lidera. To nie ma co ukrywać. Zresztą, co tu mówić.
Czyli definitywnie, zdecydowanie Rolniczy Związek Zawodowy.
Rolniczy Związek Zawodowy jak najbardziej tak.
Dziękuję bardzo.